I siema, siema ekipa, ja jestem Kokolino i witam was na moim kanale, ale po pierwsze, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie suba oraz łapę w górę, tam na dole zasubskrybujcie ten kanał, bo serio warto, bo to jest najlepszy kanał w Polsce, z glitchami, z grami, ze wszystkim. A więc tak, w dzisiejszym odcinku miało być solo kopiowanie i będzie solo kopiowanie, tylko takie trochę zmienione. A więc tak, co potrzebujecie? Potrzebujecie po pierwsze mobilne systemy operacyjne, bunkier, potrzebujecie jeszcze do tego auto, które chcecie kopiować, no i oczywiście Arena War, tak, no i jeszcze tam, wiecie, mobilka z przechowaniem, ale to tam wszystko już logiczne jest i każdy to wie. Po pierwsze ustawiamy sobie odrodzenie na przykład w losowym miejscu albo Eclipse Tower, dosłownie obojętnie gdzie, po prostu gdzie chcecie kopiować, tam sobie ustawiacie odrodzenie. A więc tak, potrzebujecie jeszcze garaż na minimum 3-4 samochody, żeby po prostu pomieścić te kopie i auto, które możemy na przykład załóżmy, nie wiem, kopiować, czyli nie wiem, Elegy albo jakiś inny pojazd, który chcemy po prostu kopiować i na nim sprzedawać i trzepać kasę. A więc tak, tak to bym się przywitał jeszcze 4 miesiące temu, to tak bym się przywitał jeszcze rok temu. Coś takiego, coś w tym stylu, tak bym się jeszcze przywitał, ale niestety, ale tak się już nie przywitam, bo z tego co zobaczyłem, przejrzałem dzisiaj chyba z 400 filmów kopiowania i inne takie, ale oczywiście na angielskim YouTubie, czyli zagranicznym YouTubie. Serio, przejrzałem tych kopiowań tyle, że w piździe, jeszcze trochę tego przejrzałem i dosłownie nie ma żadnego fajnego kopiowania. Sprawdzałem chyba z 40 kopiowań, wszystkie są fejki, dosłownie wszystkie to są fake odcinki. No ale z czego się spodziewać po zagranicznym YouTubie, niestety, ale mi się nie udało póki co znaleźć żadnego fajnego kopiowania. Działa, chociaż było jedno kopiowanie ostatnio, którego wam nie nagrałem, ale to było shitowe kopiowanie, więc ci co byli na live'ach to wiedzą, że jakie to było kopiowanie, a ci co nie byli na live'ach po prostu nie wiedzą. Że u niektórych działało to kopiowanie, u niektórych nie działało, to zależy od IP, jakie masz internetu, bo za granicą to działało, w Polsce to nie działało, tak samo jak z kasynem jest, więc jedno wielkie gówno, bo do tego potrzebujecie po prostu koła, żeby zakręcić w kasynie. No tam kręciliście kołem, potem szybko pakiet kryminalisty, zmieniacie sesję i tak ciągle w kółko, w kółko. No chyba jak ktoś ma VPN, to po prostu nie wiem, mogę wam dać linka w komentarzu albo w opisie, to co możecie robić, czy kopiowanie jest bardzo proste, nie trzeba nic tłumaczyć, ale potrzebujemy kasyna, ja nie mam ani VPN-a, ani nic nie mam. Więc niestety, ale to nie jest kopiowanie dla mnie i pewnie dla większości osób, które mnie oglądają, też to nie jest kopiowanie dla was, więc przykro mi, ale tym razem no trochę nie pozarabiamy sobie kasy. No więc tak, niestety, ale musimy trochę wziąć się w garść, trochę musimy dupę ruszyć i pozarabiać trochę uczciwie, no bo nie oszukujmy się, ale nie da się po prostu teraz kopiować. Rockstar jakby wyłączył tą funkcję, pyk i nie ma kopiowania w GTA żadnego. Niestety, ale są same fejki, albo są po prostu takie skomplikowane, jak na przykład z kasynem, kręcenie i inne takie. Więc takie trochę jedno wielkie gówno. Jest jeden glitch z żetonami, za którego jest ban. Jest jeden glitch z apartamentami, za który też jest ban, więc jeżeli chcecie, to mogę wam pokazać na jakimś fake koncie te glitche z apartamentami, ale za nie jest ban i reset konta, bo ja już dostałem raz reseta konta.
Właśnie przez glitch z apartamentami i za żetony, więc mogę wam pokazać te żetony i mogę wam pokazać te apartamenty, ale za to jest ban i mogą wam konto skraszować, czyli mogą po prostu wam wyzerować konto, czyli po prostu jest reset konta. Niestety, ale tego nie będę pokazywać na tym koncie, więc nie mogę po prostu się pokazać, nie wiem, na moim fake koncie jakimś, albo o, na koncie szeregowego wam pokażę. Ja to mogę tylko z tego miejsca powiedzieć, żebyście zostawili suba, łapę w górę, bo jestem teoretycznie teraz bezbronny, jest, nie ma żadnego kopiowania, nie ma żadnego glitcha, jest glitch na RP, który będzie jutro. Jest to bardzo stary glitch, a działa, ale jest kozacki po kilkaset tysięcy expa co kilka minut, więc mogę wam go jutro pokazać i jutro będzie glitch na RP, więc jeżeli chcecie sobie wbić bardzo, bardzo, to bardzo szybką i dużą rangę, oglądajcie jutrzejszy odcinek, pojawi się tak między 14, 15 a 16. Coś w tych 6 godzinach się pojawi jutrzejszy odcinek właśnie z mega, mega, mega glitchem na RP. To jest naprawdę kilka tysięcy expa co sekundę, a po prostu można sobie o pyk, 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 o i ciup, i level maksymalny. Sam kiedyś korzystałem z tego glitcha, bo to nie jest jakiś tam mega skomplikowany glitch, to jest po prostu oszukanie lekkiej gry. A więc tak, jeżeli macie czas, to będziecie mieli duży level, jeżeli nie macie czasu, to nie będziecie mieli w ogóle levela. To jest taka mega. A więc tak, w dzisiejszym odcinku miało być kopiowanie, ale nie mogę wam pokazać tego kopiowania, nie mam VPN-a, więc to jest taki problem. Nie mam póki co żadnego kopiowania na zagranicznym YouTube jakiegoś takiego sensownego, są dosłownie same fejki i widzę, że polska cebula oczywiście dotarła nawet za granicę, bo oglądałem filmik jakiegoś youtubera z kopiowaniem, to oczywiście z miliard komentarzy było od Polaka, że scam, jeszcze z błędem ortograficznym niektóre komentarze, bo sycy am. Więc powiem wam tak, polska cebula jest dosłownie wszędzie i kurde, bycie Polakiem trochę jest żenujące czasami. I to jest taki wstyd, że pojedziecie do innego kraju czy coś i od razu o, patrzcie, polska cebula. Weźcie się ludzie, ogarnijta. To, że chłop nagrał scam, to wystarczy napisać raz komentarz, że na przykład scam, a nie 400 miliardów razy mu pisać, że to jest scam. No ludzie, no każdy chyba umie czytać i każdy chyba sprawdza komentarze, zanim coś zrobi, co nie? A więc tak, no ale niestety polska cebula jest dosłownie wszędzie i możecie skomentować tę sytuację. No ale niestety Polak to Polak, nie umie zarobić uczciwie, bo on chce zarobić i się nie narobić, jak to mówią. Jakby to powiedział mądry Polak, zarobić i się nie narobić. Tak się praktycznie nie da. Można je, no jasne, można glitchować kasy, można oszukiwać, ale to wiecie, to nie jest powód, żeby wyzwać jakiegoś zagraniczniaka, nie? Znaczy, ja też mam go gdzieś, mam go w dupie, tak można powiedzieć teraz, bo nagrywa fejki, to już nigdy u niego nie zobaczę żadnego glitcha i nigdy się nie zasugeruję żadnym glitchem jego, no bo nagrywa fejki, nie? I to jest po prostu jeden wielki minus dla chłopa, bo no nie zdobędzie uczciwie dużo subskrybentów, dużo widzów nie zdobędzie, no bo jeżeli ma chłop nagrywać same fejki, no to znudzi mu się w końcu to i widzom się to znudzi, no i Tak to jest. A i ten odcinek nie jest fake'iem, więc nie piszcie mi, że clickbaitowy tytuł, bo to nie jest fake, bo jest kopiowanie działające, tylko to nie jest kopiowanie dla nas, bo to potrzeba VPN-a, albo po prostu mieć zagraniczne IP internetu, więc jeżeli chcecie, to link macie w opisie do tego VPN-a, czy tam do tego kopiowania. Więc nie piszcie, że to jest fake, bo to nie jest ani clickbait, ani fake, więc no. No, ale dobra, wracając do tego typa, nie? W ogóle, kurde, ja wchodzę tam miliard komentarzy scam, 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 co nie? I to wszystko od tego jednego typa, nie? Tak mówię, kurde, teraz tak myślę, polska cebula jest dosłownie wszędzie. Nie da się walczyć z polską cebulą. Oj nie. Polska cebula zobaczy o 4 grosze taniej, kurde, jakiś napój gazowany, to razu leci na drugi koniec miasta i kupuje ten napój gazowany, kurde, 4 grosze taniej, nie? Bo to jest polska cebula. Co z tego, że on na benzynę wyda więcej, żeby tam dojechać i tak naprawdę wyjdzie jeszcze na stratę, ale promocja to promocja, no hello. Promocja na drugim końcu miasta, trzeba jechać, bo 4 grosze taniej napój gazowany. No ale co z tego, że 4 grosze taniej, jak jadąc tam na drugi koniec miasta na benzynę wydasz jest tyle samo, co jeszcze, a nawet jeszcze więcej. Więc no niestety taka jest Polska, to są Polacy, więc czasem ciężko to przełknąć. No nie mówię, że wszyscy, oczywiście nie wszyscy, co nie? Nie ma co wrzucać wszystkich do jednego tego, ale większość. No możecie skomentować tę sytuację w komentarzach, bo ja się z wami żegnam, bo nie będę się wypowiadać więcej na ten temat, naprawdę, bo to jest naprawdę żenujące. Chociaż nie, jest jeszcze jeden temat, który bardzo chcę poruszyć. Tak, jest jeden temat, który chcę bardzo poruszyć. Jeżeli macie jakieś tam, nie wiem, glitche, cheaty, to zapraszam was na mojego Instagrama, w ogóle możecie wpaść, link macie w opisie na mojego Instagrama i możecie tam mi podsyłać jakieś glitche albo coś, bo nawet TikToka, kurna, czasem przeglądam, szukając glitchy, nawet TikToka, bo kiedyś na TikToku znalazłem mega kozacki glitch na modowanie i kopiowanie aut jednocześnie. Więc szczerze, to nawet na TikToku zacząłem szukać ostatnio glitchy. Tak się dla was staram, widzicie, tak się dla was staram, to teraz wy się postarajcie dla mnie i zostawcie suba raz łapę w górę łokciem. Nie, dobra, normalnie zostawcie suba łapę w górę, normalnie zostawcie suba łapę w górę, bo ja się dla was staram, a przeglądam nawet TikToka i szukam glitchy, więc wy się postarajcie jakieś 4 sekundy dla mnie i zostawcie suba raz łapę w górę, bo ja się z wami żegnam, więc zostawcie suba łapę w górę, trzymajcie się i do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku, gdzie będzie solo glitch na RP, kilka tysięcy RP co chwila, więc się.